Dzień dobry.
Dzień dobry.
Starszy aspirant Kubiarczyk się kłania, siódmy komisariat policji. Chciałem Państwa uprzedzić, że interwencja policji jest nagrywana.
Dzień dobry. Okej.
A także chciałem poinformować, że wszyscy policjanci tu obecni nie życzą sobie upubliczniania swoich wizerunków na stronie internetowej online.
W czasie interwencji nie ma takiej możliwości. Poza tym jesteśmy dziennikarzami obywatelskimi, na co mamy dokumenty i mamy prawo publikować prawdę, czyli to, co dzieje się na miejscu.
Proszę Pani, jak najbardziej. Jasne, ale natomiast poinformowałem Państwa, że nie życzymy sobie upubliczniania naszych wizerunków na stronie internetowej.
Jak będzie pan prywatnie, nie na służbie, to może pan mieć takie życzenie.
Proszę Pani, co się dzieje w Państwa lokalu w chwili obecnej?
U nas tu w tym miejscu odbywa się, jak pan widzi, mamy tutaj oddział pierwszy w Łodzi, Partii Strajk Przedsiębiorców, odbywa się spotkanie partyjne.
Mhm. Dobrze, poprosiłem o okazanie postanowienia Sądu Okręgowego w Warszawie o wpisie do ewidencji dla partii.
Może pan sobie sprawdzić w KRS-ie. Ja nie mam obowiązku panu tego pokazywać. Można się skontaktować z panem Pawłem Tanajno, który jest prezesem Partii Strajk Przedsiębiorców. Partia jest zarejestrowana, o czym na pewno macie wgląd do takich informacji, możecie sprawdzić w KRS.
Na chwilę obecną Państwa partia nie jest zarejestrowana
Nie ma pan
Jest.
i nie jest wpisana do ewidencji na listę.
aktualnych informacji. Jest. Nie ma pan w takim razie aktualnych informacji.
Mhm. Tak, a możemy takie postanowienie obejrzeć?
Ja nie muszę panu pokazywać takiego postanowienia, wszystko jest w KRS.
Dobrze, a siedziba partii jest Pani wpisana też tak samo do...
Oddział jest zgłoszony.
Mhm. Ale nie jest wpisana do ewidencji.
Jest zgłoszony. Zgłoszenie oznacza już, że jest.
Mhm. Że jest wpisana, tak?
Czekamy tylko na decyzję, natomiast zgłoszenie poszło.
Mhm. Dobrze.
To są wszyscy członkowie partii, rozumiem.
Tak, to są obywatele, którzy wypełnili deklarację członkowską z chęcią przystąpienia do partii.
Mhm. Wszyscy. Dzięki przystąpienia do partii.
Tak jest. Więc od dnia dzisiejszego, dzisiaj osoby, które tutaj są, będą zgłoszone.
Dobrze. Mhm. Mhm. Więc na chwilę obecną nie posiadają żadnych legitymacji członkowskich, tak?
Dzisiaj jeszcze będziemy...
Przynależności do partii politycznej.
Nie muszą. Jeżeli są zgłoszeni do partii, to nie muszą posiadać legitymacji, bo czas legitymacji, wyrobienia legitymacji trwa, a to nie oznacza, że nie są jeszcze członkami partii.
No tak, ale proszę Pani. Mhm. Dobrze. Dobrze, ale...
Ale Państwo mają, tak?
My mamy.
My czekamy na legitymację, są już w trakcie wyrabiania, czekamy na nadanie numeru, ponieważ jak pan wie, legitymacja partyjna musi mieć swój numer, to musi być ewidencjonowane, musi mieć znak.
Dobrze.
Jesteśmy w trakcie, czekamy, są zgłoszone i czekamy.
Czy możemy obejrzeć taką deklarację z chęci wstąpienia do partii?
Chyba pan żartuje.
Nie, nie możemy.
Ale chyba ja mam panu dać dane osobowe ludzi, którzy wstąpili do partii?
Proszę Pani, dane osobowe to my możemy także ustalić na podstawie artykułu 69 ustawy. To kodeksu wykroczeń.
Czyżby? A czy pan wie, o czym pan mówi w ogóle?
Proszę Pani,
Pan rozmawia o członkach partii. Nie ma takiej możliwości, żeby pan posiadł wiedzę na temat tego, kto z imienia i z nazwiska jest w partii.
mhm.
Absolutnie.
Nie ma takiej możliwości.
Nie, oczywiście, że nie. Proszę skierować wniosek do sądu w takim razie.
Mhm.
Nie ma takiej możliwości.
Proszę Pani.
Ja nie, wie pan, że jest RODO, ja nawet nie mogę tych ludzi panu udostępnić, że oni stali się właśnie członkami partii.
Mhm.
O czym pan mówi?
Pani nie może. Dobrze, jeżeli Pani nie może, to nie wejdziemy do środka i wylegitymujemy te osoby.
Nie wejdziecie. Proszę bardzo. Po pierwsze, tutaj jest orzeczenie, Rzecznik Praw Obywatelskich wypowiedział się w tej sprawie.
Mhm.
Spotkania partyjne Czyli spotkania służbowe są wyłączone z rozporządzenia, na którym tak bardzo lubicie się opierać, bardzo proszę.
Mhm.
I chciałam powiedzieć, że jeżeli pan się zdecyduje na legitymowanie kogokolwiek i będzie pan się upierał przy tych czynnościach, to jest kodeks karny, artykuł 119, dyskryminacja ze względów politycznych.
Mhm.
I absolutnie nie ma takiej możliwości, żebyście państwo ustalali tożsamość członków partii. A zresztą oprócz tego orzeczenia, jeżeli mówimy tutaj jeszcze o ustawie, wie pan, bo jeszcze tak może bym chciała, ponieważ oczywiście rozumiem, że państwa interwencja jest na podstawie ustawy w związku z zapobieganiem chorób zakaźnych, prawda?
Proszę pani. Mhm.
Tak zwana ustawa covidowa potocznie. To ja tylko chciałam tutaj zaznaczyć, że nawet w tej ustawie jest napisane, że spotkania służbowe są wyjęte z rozporządzenia, a to jest spotkanie służbowe, proszę pana.
Mhm. Zgadza się. Spotkania służbowe i spotkania zawodowe są wyjęte z tego.
I to jest spotkanie służbowe, spotkanie zawodowe, proszę pana. Zresztą nawet na Facebooku, jak pan chce, deklarowaliśmy, że restauracja działa na wynos i z odbiorem osobistym.
Mhm. Tak?
Natomiast organizujemy spotkania obywateli chcących przesiać się z partią.
Mhm.
I proszę bardzo, podpunkty. I to mamy dokładnie z dziennika ustaw, proszę pana, artykuł 26, podpunkt 11, pierwszy.
Mhm. Mhm.
Proszę bardzo, który wyklucza paragraf 26,
Mhm.
11, spotkania lub zebrania służbowe i zawodowe. To jest spotkanie służbowe, proszę pana.
Mhm.
W związku z powyższym jest wyjęte z rozporządzenia.
Proszę pani, proszę pani, proszę pani.
Nie ma pan w tym momencie podstawy ani prawnej, ani faktycznej legitymowania kogokolwiek, kto znajduje się w tym lokalu.
Z naszej wiedzy, którą mamy, Stowarzyszenie Strajk Przedsiębiorców na chwilę obecną nie jest jeszcze partią polityczną i nie jest, proszę pani, wyłączony z tych przepisów, o których pani mówi, że występuje możliwość organizowania spotkań służbowych i zawodowych.
Jest. Jest. Poproszę sprawdzić, uaktualnić swoje dane, ponieważ jesteśmy partią...
Niemniej, proszę pani, mamy wątpliwości w tej sprawie.
Proszę pana, proszę bardzo, to jest z 23 marca.
Znaczy nie wiem, czy pan będzie ryzykował swoje wątpliwości postępowaniem z kodeksu karnego, tak?
Przepraszam,
To nie wiem, czy to jest warta gra świeczki.
to jest, proszę państwa, 23 marzec, gdzie Rzecznik Praw Obywatelskich jasno określił, że organizacja funkcjonująca pod nazwą Strajk Przedsiębiorców rozpoczęła proces rejestracji jako partia polityczna.
Mhm. Tak, wiemy.
Więc to było 25 marca, minął od tego czasu miesiąc i ja panu gwarantuję i biorę za to odpowiedzialność, że partia jest zarejestrowana.
Tak, wiemy. Mhm. Tak. I jest wpisana do ewidencji partii politycznej.
Może to pan sobie sprawdzić. Proszę sobie sprawdzić. Ma pan dostęp do takich danych i proszę sobie sprawdzić.
Tak, zaraz sprawdzimy, dobrze?
To bardzo proszę, to proszę sobie sprawdzić.
Przepraszam.
A mam takie pytanie, czy 2 tygodnie temu też była zarejestrowana ta partia? Już?
Nie pamiętam dokładnie, którego dnia byli zarejestrowani, natomiast wie pan, prawda jest taka, że Rzecznik Praw Obywatelskich wypowiedział się wprost. W momencie, kiedy zaczął się proces rejestracji, ta partia ma prawo już organizować spotkania partyjne. Już od momentu rozpoczęcia procesu rejestracji. My w momencie rejestrowania naszej spółki mogliśmy już, proszę pana, podejmować czynności do tego, żeby tą firmę otworzyć. Już w momencie zgłoszenia do rejestracji podejmowaliśmy inne czynności, ponieważ zgłoszenie i rozpoczęcie procesu rejestracyjnego pozwala na podejmowanie pewnych czynności. Po prostu. Więc i Rzecznik Praw Obywatelskich, to nie jest moje widzimisię, to jest stanowisko Rzecznika Praw Obywatelskich, który mówi jasno.
To jest ten rzecznik praw obywatelskich, który już nie powinien być rzecznikiem praw obywatelskich, nie pełni swojej funkcji.
To pana zdanie jest.
Ma
To jest
To jest, ma pan, wie pan co, ja na artykuły z Konstytucji ostatnio od jednego z pańskich kolegów usłyszałam, że mam prawo do własnego
pan prawo do swojego zdania. <laughs> Jak to jest? <laughs> Teraz regularne.
to jest zdanie Trybunału Konstytucyjnego, nie moje.
zdania. Wie pan, proszę pana, ja tego nie będę rozstrzygać. To jest stanowisko Rzecznika Praw Obywatelskich. Jeżeli dostanę nowe stanowisko Rzecznika Praw Obywatelskich, że nie mam racji, to będziemy rozmawiać inaczej.
Dlatego, proszę pani,
Na chwilę obecną to jest ostatnie stanowisko Rzecznika Praw Obywatelskich i dla mnie jest wiążące. Ja wiem, że dla was nie jest nic wiążące, ani konstytucja, ani ustawa, ani nic, bo wy posługujecie się tylko rozporządzeniem, ale jeżeli chcecie posługiwać się tym waszym ulubionym rozporządzeniem, to w tej ustawie, do której jest to rozporządzenie, spotkania służbowe są wyjęte z tego waszego ulubionego rozporządzenia, więc ja nie wiem, o czym my w ogóle rozmawiamy. Bo ja tracę swój czas, ja mam jeszcze godzinkę spotkania z tymi ludźmi, mam później następne. Ja mam dużo rzeczy do omówienia z tymi ludźmi, którzy przystępują do partii, a wy mi to uniemożliwiacie.
Ja powiem tak, bardzo by przyspieszyło, jakby pani po prostu okazała nam, że jest już zarejestrowana partia.
Ale proszę pana, ale ja się nie muszę przed wami tłumaczyć. Wy macie dostęp do danych i sobie możecie to sprawdzić. Jeżeli przychodzicie podejmować interwencję, to powinniście wiedzieć do kogo. Przepraszam, bo w ten sposób to możecie do każdego teraz wchodzić i wszystkim kazać okazywać wszystkie dokumenty. No chyba nie tak.
niestety, proszę pani, jeżeli występują jakieś nieścisłości lub wątpliwości, naszym zadaniem jest utrwalenie wszelkich, że tak powiem, informacji na miejscu.
No nie, proszę pana, nie. To wy macie wiecznie wątpliwości i nie... Proszę pana... Proszę pana, jeżeli ja idę kogoś o cokolwiek oskarżać, to najpierw sprawdzam, czy popełnia przestępstwo. Jeżeli ktoś przychodzi i chce mi zarzucać, no wie pan co, ale tak mnie traktujecie jak przestępcę.
Nikt tutaj nikogo na chwilę obecną nie oskarża.
Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeżeli chcecie wy mi zarzucić, że to nie jest zarejestrowana partia, to sobie to sprawdźcie. Ja nie muszę mieć przy sobie wszystkich dokumentów świata. Ja mam wystarczającą teczkę dokumentów, którą codziennie muszę ze sobą nosić. A tragarza sobie nie wynajmę.
Naszym zdaniem, proszę pani, prowadzi tutaj pani działalność na miejscu i spożywa są napoje i posiłki.
Ale proszę pana, skutecznie mi utrudniacie prowadzenie działalności na miejscu. W związku z powyższym posłuchałam pana tego Patkowskiego, który kazał się przebranżawiać.
Patkowskiego.
Ja muszę wykorzystać powierzchnię, którą tutaj mam. Nie będę siedziała w domu z założonymi rękoma. Nie pozwalacie mi prowadzić działalności, utrudniacie mi to każdego dnia. W związku z powyższym jej nie prowadzę stacjonarnie, robię na wynos i na wywóz, co nie oznacza, że nie mogę spotkań służbowych organizować, proszę pana.
Może pani.
To jest wyjęte spod rozporządzenia.
Dlatego, proszę pani, z tego co tutaj widzimy, mamy wątpliwości w związku z tą sytuacją.
Wy macie, wie pan co, a ja mam wątpliwości co do legalności waszych działań. I co z tym zrobimy?
No to pani chyba też wiedzieć, co może z tym zrobić.
Ja zrobiłam.
Może pani złożyć akurat
Wniosek do prokuratury i do BSW wpłynął, jak i 9 innych wniosków.
poinformować właściwego miejscowego prokuratora
Także sąd będzie rozstrzygał. Sąd będzie rozstrzygał.
odnośnie czynności, które my tutaj przeprowadzamy, jeżeli ma pani jakieś wątpliwości w tej kwestii.
Sąd będzie rozstrzygał.
No i właśnie pod kwestią sądu. My nie jesteśmy tutaj, żeby rozstrzygać.
To jeżeli ja popełniam waszym zdaniem jakieś przestępstwo czy wykroczenie, to skierujcie sprawę do sądu i dajcie mi żyć. Przestańcie mnie nękać i nachodzić. To jest nękanie i nachodzenie. Ja już tracę cierpliwość.
Proszę pani, proszę się uspokoić.
Jakby do pana codziennie ktoś przychodził do pracy i sprawdzał, czy pan legalnie zarabia na chleb, pracując legalnie, to nie straciłby pan cierpliwości? Ma pan rodzinę na utrzymaniu? Może pan zrezygnuje z wynagrodzenia na 8 miesięcy i zapłaci pan rachunki? To, czego wy wymagacie ode mnie. To wtedy będziemy rozmawiać równo. Bo jak na razie to jesteście silniejsi, bo przyjeżdżacie grupą w umundurowaniu do mnie jednej, ja też muszę zarobić na swoją rodzinę.
Nie chodzi, proszę pani, nie chodzi, kto jest silniejszy. Nie zamierzamy stosować swojej własnej siły bezpośrednio.
Ale chcecie wejść na spotkanie partyjne, które jest wyjęte z rozporządzenia i chcecie legitymować ludzi, członków partii, do czego nie macie prawa.
Proszę pani, proszę ja coś powiedzieć, dobrze?
Proszę.
Jeżeli pani twierdzi, że to jest oficjalne spotkanie, tak, członków partii, będziemy ten temat weryfikować, tak?
Tak. Proszę bardzo.
Natomiast na chwilę obecną artykuł 116 paragraf.
Znam na pamięć.
A zna pani na pamięć, tak, o obowiązku przestrzegania, tak, zakazów, nakazów i w tym kierunku będzie prowadzone postępowanie w sprawach o wykroczenie.
Tak. Na podstawie? Bo ja poproszę, bo wie pan co? Bo wcześniej, kiedy przyjmowaliśmy gości stacjonarnie, to ja rozumiem, że paragraf 116 w waszym mniemaniu miał zastosowanie w związku z tym, że ja prowadzę rzekomo nielegalną sprzedaż pizzy.
Dziękuję. Hej.
To teraz ja bym chciała wiedzieć, na jakiej podstawie chcecie mi postawić artykuł 116 kodeksu wykroczeń, jeżeli to jest spotkanie służbowe, a ja sprzedaję na wynos, tak jak pan teraz zabrał na wynos, więc ja nie rozumiem.
Proszę pani, ja
Proszę mi podać podstawę,
w tym aspekcie będą prowadzone czynności wyjaśniające.
ale ja bym chciała poznać podstawę faktyczną, proszę pana, bo pan ma obowiązek podać mi podstawę faktyczną.
Mhm. Podstawę faktyczną legitymowania pani osoby.
Podstawę faktyczną w ogóle dzisiejszej interwencji tutaj.
Bo doszły do nas informacje, że w pani lokalu są złamane przepisy odnośnie obostrzeń, tak? Wynikające z zakazów, nakazów i gromadziły się osoby, tak?
Mhm.
Bez maseczek.
Mhm. Ale pan się posługuje rozporządzeniem, które jasno określa, że spotkania służbowe są z tego rozporządzenia wyjęte, więc ja bym chciała poznać podstawę faktyczną.
Dlatego, nie proszę pani, ja się... Dobrze, dlatego mówię pani, że w tym kierunku będą prowadzone czynności wyjaśniające odnośnie popełnienia wykroczenia, tak?
Rozumiem, czyli nie to, że pan mówi mi, że będą prowadzone czynności w kierunku ukarania mnie ze 116, tylko będą czynności wyjaśniające, bo to jest bardzo duża różnica, więc doprecyzujmy.
Mhm. Tak, sprawy o wykroczenie. Czynności wyjaśniające sprawy o wykroczenie. Mhm.
Dziękuję bardzo.
Tak.
To już jest jasne.
Znamy pani dane personalne pana, tak? Pana też znamy dane personalne?
Tak, są państwo.
Tak.
Są u nas tak samo, tak?
Tak.
Dobrze, na chwilę obecną dzisiaj kończymy nasze spotkanie. Miłego dnia życzę Państwu.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.